A w dzisiejszym odcinku kupuję telewizor z OLX-a.
Elegancki. Aj, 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 aj. Chuj wie. Pół chałupy rozwala.
Kucie. Cięcie.
No, zdupcza cały telewizor.
Zapraszam.
Siemaneczko. Mamy godzinę 7:20 i teraz tak. Plan na dzisiejszy dzień jest prosty. O godzinie 10 jada po telewizor. I czajcie to. Za darmo. Za darmo telewizor. Nie wiem, co to będzie. Nimo nogi. Nimo nogi. I co? I tyle. No. Dobra. Widzimy się później. Bang! Godzina 9:16. Zamykamy chatę. I jedziemy. Kurwa mać. Jeszcze muszę odgrzebać auto. O, cyk, wyłączymy lampeczkę. Co ma nie palić? Kurwa Renault Clio. O kurwa. Takie zamarznięte? Trzeba będzie dropać chyba. Pokaż. Gdzie? Kurwa, nie idzie. Odgrzebane. Dobrze. Dobra. Kabelek, ciepełko. Pyk. Zamkniemy okno. 38 minut, 36 kilometrów. Jedziemy, moi kochani. Pięknie. Bosko. Zapierdalą se całe 80 na godzinę. Wszystkie auta mnie wyprzedzają. O, proszę, kolejne. Pyk. Dobrze jest, jedziemy. Kiczyce lewo, w prawo, kurwa. Kurwa, jedyneczka, bije się. Jedziemy. Dobra, została mi minutka. Dobra. Idziemy. Dzień dobry, witam.
A few moments later.
Ale miły pan. Ale miły pan, naprawdę. Super telewizorek. Kurde. Z Afrykusa elegancki. Teraz tak, potrzebowałbych wieszak. Bo chciołbych go powiesić. Chociŏż ôn na poczōntku mōgłby normalnie tam stoć. Bo ôn niy je zły. He, he, he. OLX-ik, to je to! Z Afrykusa. Ôn sie jakeś ledy przidały. Okej, dobra, jadymy do sklepu pooglōndać wieszaki. Auchanżory, musza iść coś zjeść, bo jestech głodny. 27 złotych. No i dobra, pojedzōne. Niy wiym, czy dobrze, czy tōm kapustã jadłech. O, tu sōm wieszaki. Nojtańszy wieszak, jaki może być. Nojtańsze gówno. 29 złotych. Od 24 do 109 centymetrów. A jŏ tam mōm 80. A gdzie to? Kurwa, tańszego już niy znajda. Biera to. Biera to. Że piyknie, wszystko elegancko. Mōm nadzieję, że tu bydōm, kurwa, wszystkie śrubki. Bo sie wkurwia. No. Pilocik. No i dobra, czas ôdpakować to dzieło. Kurwa, sprzęt za 29 złotych. Śruby do zamocowania telewizora. Liche to jak cholera. Kurwa, jakie krzywe. A to bydzie za małe. Dobra, spasiło. Ło, już żech sie wystraszył. Kurwa, niy ma kołkōw. Aj, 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 aj. Chuj wie. Dobra. Miało iść gładko jak po maśle, a patrzcie, elegancko ôwiesiłech se tyn wieszaczek. Tylko mōm teroz tu za mało miejsca i niy umie mi telewizor z wieszakiym wejść. O centymetr. A wiertarki leżōm, wszystko. I wymyśliłech, że utna to. A już tak było dobrze. Musza teroz piłować jak debil, bo mi telewizor niy chce wejść. Musza to uciōńć, bo mi to niy weszło. Dobrze, że miołech piłeczkã. Bo czym bym to inaczyj uciōł? Diaksy niy mōm. Jedziemy! Padnij. No, tyle, żech se za dużo doł. A jeszcze drugo. <laughs> Dobra. Tna.
Deja vu, I just been in this place before.
Fire on the street and I know it's my time to go.
O, poszło! O, teraz musi pasować. Dobra, musi wejść teraz. Kurwa, no nie wchodzi. Nie pierdol. No nie godaj. Musi wejść. No nie, no nie wchodzi. Dlaczego? Tak to. Kurwa. Coś go tak. No zaraz zdupcza cały telewizor. I kurwa tyle będzie. Kurwa, za daleko? O nie, go też to będę musiał kurwa wykręcać wszystko, kurwa obniżać. Czekaj. Dobra, dam jeszcze śruby do góry. Dobra. Przekręciłem to. Próba kolejna. Ha, ha, ha! Uhu! Pięknie! Telewizorek wisi. Teraz jest drugi problem. Tu mam kabel. <laughs> Żeby ten kabel, żeby go tam wpiąć, to ja muszę wykuć dziura w ścianie. Bo on przychodzi tak o. On tak wystaje. To muszę se tam zaznaczyć. Czekaj, jest on prosto, czy on będzie tak? No, jakoś tak. Hopsa. To ja muszę wykuć w chuj. Wypadło se to teraz jakoś odrysować. No tak. Nie pierdol się. Kuj dziurę normalnie. <laughs> Jezu, nie myślałem, że będzie tyle z tym roboty, kurwa. Dobra, nie cyckaj się. No i kuj, nie? Kruche. Pół chałupy rozwala. Ej, już będzie prawie. Zaraz to mamy jeszcze tu. Będzie to. Taka dziura. <laughs> Jebano. Odwracamy telewizorek. Hopsa. Dobra. Tak. Dobrze. O to nam chodziło. O. Widzicie? Jak wlazło? O. Elegancko szpara. To jest to. No. Wisi. Ha, ha, ha. Fachura. Ha, ha. Jeszcze uruchomimy. Podepniemy. Będzie pięknie. Tada! Wisi.
Pomyłech tu elegancko. Wszystko jest ok. Teraz zobaczymy, czy to działo. Bo to jest ważne. Czekajcie. Co? Działo! <laughs> No, teraz wystarczy podpiąć do antyny albo do komputera i będzie perfekcja. Tak jest. Jeżeli podobał Ci się taki filmik, czyli przygody z Marcinem, dej lajka, dej komentarz, dej suba. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie! <laughs>